Stuletnią rocznicę męczeńskiej śmierci Romualda Traugutta i towarzyszy na stokach Cytadeli Warszawskiej nadajemy słuchowisko Edwarda Chudzyńskiego pod tytułem W święto Matki Boskiej Śnieżnej 5 sierpnia 1864 roku.
Dzień 4 sierpnia roku 1864, Wigilia Święta Matki Boskiej Śnieżnej, minął w mieście naszym pogodą tak ciepłą, słońcem tak rozświeconym, jak gdyby sam Bóg chciał nadzieję rozniecić w sercach naszych strapionych. Acz od 4 już czerwca nietajne mieszkańcom Warszawy było, że tak pan Traugutt, jak i wszyscy, którzy jakiś bodaj odległy stosunek z wydziałami rządu narodowego mieli, pod sąd wojenny zostali oddani, a tym samym nie innej niż kary śmierci spodziewać się mogą. Acz nie obcy był ludności widok publicznie traconych patriotów, to przecież aż do dzisiejszego ranka łudzono się, słowa generała Lebediewa za dobrą biorąc monetę, że wyrok nie będzie wyższym nad dożywotnie ciężkie roboty, zwłaszcza po ostatniej publicznie odbytej egzekucji, kiedy to miesiąc temu tracono księdza Agrypina Konarskiego, który cynicznie, z wyrafinowanym okrucieństwem powieszony został w habicie zakonnym, co wywołało tak straszne wśród mieszkańców stolicy rozgoryczenie, iż o mało nowy, krwawy rozruch nie nastąpił. Łudzono się, że oprawcy nie odważą się cierpliwości ludu na nową próbę wystawiać. Łudzono się, że jeśli nawet carska inkwizycja krwawej ofiary zażąda, to starczy jej osoba pana Romualda, a jemu, dyktatorowi, naczelnikowi rządu, pułkownikowi wreszcie, nie pożalują oprawcy tej garści prochu i honorową śmiercią zejść z tego świata pozwolą. Ano, wszystkie te rachuby i nadzieje dzień dzisiejszy rozwiał i obalił. Rankiem, nie wiadomo jaką drogą, rozeszła się po mieście wieść o mającej się odbyć jutro, 5 sierpnia, egzekucji 5 członków ostatniego z kolei rządu narodowego. A to dyktatora Romualda Traugutta i 4 dyrektorów wydziałów tego rządu: Jana Jeziorańskiego, Rafała Krajewskiego, Józefa Toczyskiego i Romana Żulińskiego.
Wszyscy oni jutrzejszym rankiem będą na stokach Cytadeli publicznie powieszeni, aby ta hańbiąca śmierć do reszty postrach na naród rzuciła, aby obniżyła w jego oczach majestat mężów, którzy nieustraszenie do ostatka najwyższą nad Polską piastowali władzę.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże,
Noc już dawno zapadła. Ulice puste, bo Rosjanie prawem wojennym w mieście rządząc zabraniają mieszkańcom po zmroku na ulicach się pojawiać.
Święta Trójco jedyny Boże,
O tej porze tylko patrole kozackie miasto przebiegają i tylko we wszystkich warszawskich kościołach zebrały się tysiączne tłumy i drzwi świątyń zawarłszy trwają na całonocnej modlitwie.
Jezu w Ogrójcu mdlejący, Jezu aż na krzyż i na śmierć stroskany, Jezu krwawy pot wylewający,
Toż w ewangelickich kirchach, toż w bożnicach, gdzie żydostwo płaczem i darciem szat z powszechności żałobą się łączy.
Jezu na twarz upadający, Jezu całowaniem od zdrajcy wydany,
Bo stało się jak gdyby moralnym, ogólnie odczutym obowiązkiem towarzyszyć z modlitwą w sercu i na ustach ostatnim piastunom narodowej władzy.
Jezu pojmany i związany, Jezu do Annasza prowadzony,
Czujna policja podejrzliwym okiem spoglądała na owe tłumy gromadzące się po kościołach, lecz przeszkód widocznych cichej owej manifestacji nie stawiała.
Jezu do Kajfasza odesłany, Jezu pięścią w policzek uderzony,
Z wieczora tylko obsadzono wojskiem wszystkie ulice prowadzące od Zakroczymskiej, Bonifraterskiej i Muranowskiej do przeciwległego tej ostatniej stoku Cytadeli.
Jezu po trzykroć od Piotra zaprzany, Jezu chustą na oczach zasłoniony, Jezu od żołnierzy naigrawany,
Powiedzieć się godzi, że sam Taranow owych pięciu mężów spośród sądzonych wybierał.
Jezu do więzienia wrzucony,
A to opierając się na zeznaniach Karola Przybylskiego i Cezarego Morawskiego, obu ludzi słabego ducha, którzy innych obciążając, swoje tylko życia ratować chcieli.
całą noc w mękach ciężkich i więzach rozstający, Jezu przed Piłatem niesłusznie oskarżony,
Zaiste słusznego dokonał wyboru. Wszyscy oni pięciu bowiem nie dla rozgłosu ani ambicji, ani dla piastowania władzy najwyższej w narodzie, ale w ciszy i odosobnieniu, nieznani najbliższym nawet, pracowali z przekonania dla idei i szli na spotkanie tej śmierci, która im ustawicznie zagrażała. Kim są owi mężowie? Wybacz mi pan, panie Aleksandrze Kraushar, że ci skupioną modlitwę przerywam, ale wiedząc, że bliżej owych mężów znaleźć, obliguję cię, abyś na moich charakterach bliższą jaką relację dać raczył.
Na Boga, znasz mnie pan? Skąd?
Nie lękaj się, panie Aleksandrze. Znam cię tylko z tych pamiętników twoich, które jutro dopiero pisać zaczniesz.
Dziwnie pan do mnie przemawiasz, a i strojem różnisz się od modlących. Ale jakżeś taki ciekaw, to ci powiem, że wedle świadectwa więziennych towarzyszów troską jedyną owych były myśli o przyszłości pokolenia, które jeno niewolę ma przed sobą. Taki Józef Toczyski jeszcze kilka dni temu zajmował się nauczaniem młodzieży wieśniaczej, ujętej podczas bitew powstańczych i osadzonych w Cytadeli. Jeśliś ciekaw, to ci powiem, że taki Rafał Krajewski pisał w celi więziennej już po zapadłym nań wyroku hymn podniosły, w którym się taka strofa mieściła.
Bracia, my w zbożną godzinę odpuśćmy słabym i zdrajcom. Z upadlej sprawy ojczyźnie zostawmy posiew przyszłości. Gdy krwi nie stało, w spuściźnie oddamy na siew swe kości. Krew nasza lała się marno, Bóg nie wsparł walki oręża, więc nowe rzucajmy ziarno, tę miłość, co świat zwycięża.
Jeśli chcesz wiedzieć, to ci powiem, że taki Roman Żuliński, którego miałem szczęście znać osobiście, jest typem męża uduchowionego, apostolem poświęcenia ojczyźnie. Ot nie tak dawno snuł jeszcze przy mnie myśli pełne otuchy i wiary w niezawodne odrodzenie Polski przez podniesienie samowiedzy w warstwach ludowych. Słuchasz mnie, to ci powiem, że taki Jan Jeziorański, członek rodziny zaszczytnie w kraju znanej, budził w towarzyszach więziennych kult istotny jako krzewiciel zasad, których nie tylko w życiu całym, lecz i w tragicznych cytadelskich czasach był apostolem.
A Traugutt, mów mi pan o nim.
Brylantem iskrzącym wszystkimi promieniami cnót obywatelskich jest w owej koronie Romuald Traugutt.
Ukrywał się.
Powszechności był nieznany. Jakże go wzięli?
Znasz pan dom przy Smolnej numer 1? Tam właśnie, u pani Heleny Kirkorowej, w mieszkaniu stancją odnajmował. Tam przychodzili kurierzy, tam składali raporty, stamtąd odbierali rozkazy. Od października tam mieszkał pod imieniem przybranym Michala Czarneckiego. On, dyktator i główny kierownik 6 wydziałów Rządu Narodowego. Niewiele z domu wychodził. Tyle, że co niedziela mogłeś go pan widzieć w kościele świętego Aleksandra, do którego to na nabożeństwo sam albo z młodym Marianem Dubieckim zwykł był chadzać. Lecz oto w styczniu roku tego ucznia jednego po zmroku bez latarki pojmano, przy którym notatkę ze spisem nazwisk znaleziono. Po owej notatce trafili żandarmi na mieszkanie Władysława Bogusławskiego, gdzie natrafiono na wykaz szczegółowy kierowników Rządu Narodowego. Wnet uzupełnili go zeznania Przybylskiego, Morawskiego, którzy choć w czasie konfrontacji do nóg Trauguttowi upadli, przecie w śledztwie dla głów własnych ocalenia cały ciężar odpowiedzialności na niego rzucili. Ale to przyszło potem. Chcesz tedy wiedzieć szczegóły pojmania i śledztwa. Pani Helena Kirkorowa zdążyła przed aresztowaniem zdać nam dokładną owej nocy relację, a o śledztwie tyle prawdy wiemy, ile się z Pawiaka, a później z samej Cytadeli przedostało. W sobotę, 9 kwietnia, aresztowano Dubieckiego, który w oficynie domu na Smolnej zamieszkiwał. Gdy wieść o tym natychmiast do Traugutta doszła, spędził resztę dnia smutny i zaniepokojony.
Nie śpisz pani?
Nie, światło w drzwiach pana zobaczyłam. I pan czuwasz? Może nastawić samowar?
Zbyt wielka fatyga. Już po północy. Racz pani spocząć.
Ach, próbowałam, ale co oczy przymknę, to mi przed powiekami pan Marian staje. Wytrzyma on na śledztwie.
Wiedzieć o tym będziemy przez naszych. Ale dziwnie jestem o niego spokojny, żeby to inni tacy byli.
Uciekaj, Romualdzie, uciekaj choćby tą chwilą.
Zapomnijże pani o tym imieniu. Nazywaj mnie jak inni, Michalem.
Wiesz przecież, że w tym, iż mnie nie znają, całej naszej sprawy bezpieczeństwo.
Uciekaj. Na dworze szaruga. Jak nic przebierzesz się z Warszawy, a potem choćby do Galicji. Stamtąd bezpieczny będziesz mógł dalej sprawami kierować.
Uciekać teraz, kiedy na nowo wiara we mnie wstąpiła? Kiedy sercem czuję, że znowu się nici powiążą, że gasnąca walka rozgorzeje? Od pieczęci uciekać? Idź spać, pani Heleno. Noc już późna.
Dobranoc, panie Michale.
Dobranoc. Pani Heleno! Pani Heleno! Po panią przyszła policja.
Tak, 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 zapewne tak. Na pewno po mnie. Wracaj pan do stacji. Zgaś światło. Drzwi zamknij. Kto tam?
Otwierać! Policja!
Czego panowie chcecie? Noc późna, wszyscy w domu śpią.
Niczego, niczego. My nie do was, pani Helena Kirkorowa.
Nie po mnie?
Nie, nie. Ot wy nam tylko wskażcie stancję, w której mieszka wasz lokator.
Mój lokator?
Michał Czarnecki.
Tędy. To jego drzwi.
Wy Michał Czarnecki?
To już.
Zabierajcie się. Jesteście aresztowani. Zrewidować pokój.
Rozkaz!
Nie martw się pani, nie znają mego nazwiska. To może być tylko przypadkowe aresztowanie. Nie trać serca, uprzedź innych.
Michał Czarnecki. Wy gotowi?
Gotowy.
Wprowadzić więźnia.
Rozkaz.
Michał Czarnecki?
Tak jest. Nazywam się Michał Czarnecki.
Tak. A ot tu przy naszym stole siedzący podpułkownik Żdanowicz mówi, że on was zna. Ba, mówi, że wcale nie Czarnecki. Czy tak, panie podpułkowniku Żdanowicz?
Tak jest. Ja aresztowanego znam. Jego nazwisko brzmi Romuald Traugutt. A był on aż do chwili swej zdrady pułkownikiem korpusu inżynierskiego jego imperatorskiej mości.
Prawda to, panie Czarnecki?
Zapierać się nie mam czego. Tak jest. Prawdziwe moje nazwisko brzmi Romuald Traugutt, były pułkownik armii rosyjskiej, kawaler Krzyża Świętego Jerzego. W chwili wybuchu Powstania Narodowego poszedłem tam, gdzie mi mój honor nakazywał. Stworzyłem w Grodzieńszczyźnie oddział Wojska Polskiego. Stoczyłem z wojskami rosyjskimi 3 zwycięskie bitwy i kilkanaście potyczek. W ostatnim półroczu powołany do Warszawy objąłem funkcję dyktatora i naczelnika rządu państwa polskiego.
Szczędzono mu żadnej goryczy. Żonie jego władze odmówili wydania paszportu do Warszawy, a jemu samemu list tylko jeden do żony zaledwie przed tygodniem pozwolono napisać.
Cokolwiek się ze mną stanie, nieskończone dzięki składam codziennie Bogu, że dziadki pod bacznym okiem i czułą opieką takiej matki jak ty będą wzrastać w lasce u Boga i ludzi. Bóg, chociaż i o szczęściu naszym doczesnym pamięta, przecie przede wszystkim ma na celu szczęście nasze wieczne. Taką to jedynie pociechę przesyłam ci, gdyż ta tylko człowiekowi w największym nieszczęściu i strapieniu prawdziwą być może. Z tego samego źródła i ja czerpię moc i ochłodę.
Noc się już dniem przełamała. Wstał dzień święta Matki Boskiej Śnieżnej. Z kościołów wszystkimi ulicami ciągnie żałobnym pochodem lud w kierunku Cytadeli. Wiadomo, że licznie zgromadzone wojska rozkaz bezwzględny otrzymali stłumienia orężem wszelkich objawów możliwego ze strony tłumu protestu. Zarządzenia owe są bezcelowe wobec pełnego skupienia i godności ludu, który w milczeniu, z opuszczonymi głowami, żegnając się znakiem krzyża i szepcząc modlitwy zakonających, podąża na plac stracenia.
Na wylocie ulicy Muranowskiej, tuż przed szańcem wzniesionym przy drodze prowadzącej z twierdzy do miasta, widać długie rusztowanie, a na nim po obu końcach dwa czarne słupy, połączone u góry poprzeczną belką, z której w równych odstępach zwisają cienkie sznury zakończone pętlicami. Cisza głucha padła na miasto. Ciszą wieje od baszt cytadeli. Cisza w celach. Tylko dwa razy w ciągu nocy odezwał się więzienny stukany telegraf pomiędzy celą 19 a 20, między celą Traugutta a Dubieckiego.
Traugutt! Traugutt! Mam księdza. Traugutt! Modlę się.
I cisza. Ani słowa więcej. Dopiero przed chwilą, około godziny 8 z rana, gdy na korytarzach cytadeli rozległ się szczęk broni i ciężkie, przyspieszone kroki, z celi numer 20 wydzwonilo pukanie. Jeden wyraz. Wyraz ostatni.
Do widzenia.
Wiozą ich. 5 czarnomalowanych drabiniastych wózków otoczonych szwadronem żandarmerii. Plac zresztą cały otoczony tysiącem bagnetów, a nieopodal przywarowały sotnie kozaków, błyszczące wyostrzonymi pikami, gotowe do szarży. W pobliżu szubienicy zgromadził się tłum moskiewskich dygnitarzy, ustrojonych i obficie udekorowanych. Sunie korowód 5 furmanek, miejskich wózków od wywożenia śmieci. Siedzą na nich pochyleni w swych codziennych tużurkach. W rękach trzymają krucyfiksy. Modlą się. Przy każdym czuwa sędziwy spowiednik kapucyn. Na czele korowodu, przed doboszami, jedzie na czarnym koniu, przybrany w czerwony płaszcz i czarny pilśniowy cylinder, kat miejski Dietwald. Zatrzymali się pod stokiem. Żołnierze pomagają im zejść z wózków. Ustawiają się w szeregu przed oficerem audytoratu polowego. Ruch jakiś przy nich, nagły, gwałtowny. To żołnierze oddalają jedną z sióstr pana Żulińskiego, która szła za wózkiem aż pod samo rusztowanie.
Odwagi, bracie!
Aby umyślnie mękę i hańbę domniemaną przeciągnąć, teraz dopiero odbywa się oficjalne odczytanie wyroku.
По указу Его Императорского Величества Верховным судом
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź imię Twoje,
Żadne słowo dotychczas z ust skazańców nie padło, jakby bez reszty włączyli się w szept modlitwy narodu. Stoją nieruchomo, tylko Traugutt z Jeziorańskim przez chwilę oczami się spletli. Pierwszy raz w życiu ujrzeli się dzisiaj tu, pod szubienicznym rusztowaniem, chociaż wedle brzmienia wyroku pracowali rzekomo wspólnie. Jego też, Jana Jeziorańskiego, pierwszego biorą na tracenie. Pod samym rusztowaniem oblekli go w białą, śmiertelną koszulę. Trójkątną czarną opaskę na oczach mu wiążą. Jezu! Błysnęła oficerska szpada i nagle postać biała zawisła w ciszy pod szubienicą. Toczyski. Drugi na strome schody wstępuje. Stryk ucalował. Trzeciego, pana Krajewskiego Rafała wiodą. Ręce ku twarzy podniósł, długą swoją piękną brodę spod stryka wydobył. Tłum się dokoła na kolana osuwa, tylko pani Krajewska stoi jak drzewo rozpaczy, ku górze, ku mężowi dziecko swoje trzyletnie wyciągając. Żuliński, idąc w tłum, popatrzył, gdzie żandarmi siostrę jego odciągnęli.
Odwagi, bracie!
Jak ostatni z posterunku porwany, tak śmierci się towarzyszów napatrzywszy, ostatni idzie ku schodom naczelnik rządu Romuald Traugutt. Na schodku się ostatnim zatrzymał, powoli okulary zdejmuje. Przeciera je ostatnim nawykiem i nagle jak przedmiot niepotrzebny już i bezużyteczny precz od siebie odrzucił. Spowiednik kapucyn schylił się po nie, a pan Romuald ręce złożył i podniósł oczy. I tak już z podniesioną głową pozostał na stryczku. Jęk i rozpacz powszechności głuszy nawet warkot werbli. Lecz oto jak drapieżne stado runęły ku rozplakanym tłumom sotnie kozackie.
Pielgrzymie, szukający na stokach dawnej cytadeli mogiły najlepszych synów naszego narodu. Pielgrzymie szukający grobu owych pięciu brylantów w męczenników polskich koronie, wracaj do miasta i gdzie indziej zapal znicz ofiarny. Nie ma ni miejsca, ni grobu. Odcięły ich od stryczka nienawistne ręce, pogrzebała ich ukradkiem moskiewska mściwość, tak aby i po kościach ich ślad zaginął. Aby zginęli w niepamięci ludzkiej wraz z tą, której byli w owych latach ostatnimi sternikami.
Dla upamiętnienia setnej rocznicy stracenia Romualda Traugutta i towarzyszy na stokach Cytadeli Warszawskiej nadaliśmy słuchowisko pióra Edwarda Chudzyńskiego. Wykonawcami byli Hanna Dorwska, Adolf Bożyński, Jerzy Bożekowski, Krzysztof Cenara, Karol Dorwski, Karol Marek, Józef Opieński, Bolesław Wąsiewicz i Włodzimierz Wężyk. Realizacja Jerzy Januszkiewicz. Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.